Dzień dobry, witam Was w poświątecznym vlogu, takim weekendowym, bo u mnie jest sobota, także dzień na luzie. Ja wybieram się teraz na mój trening, na taką moją przebieżkę, które to czynności ostatnio trochę zaniechałam, ponieważ były święta i no nie bardzo miałam możliwość, żeby sobie tak pospacerować samodzielnie, ale wracam do tematu. Przy okazji dotarłam właśnie tutaj, czyli do naszej galerii, bo po prostu miałam parę spraw tutaj do załatwienia, do kupienia parę rzeczy. No i skorzystałam z okazji, że od razu przy tym moim chodzeniu wdepnęłam jeszcze tutaj. A po powrocie czas na śniadanie. Tutaj się owsianka grzeje, a my tu sobie z Mikołajem sprawdzamy przepisy. Dzisiaj będziemy robić, co tu Mikołaj masz, wegańskie chili, ale my dzisiaj będziemy robić, czekaj, o tą kaszę bulgur z warzywami i z fasolką na obiad, bo trzeba już odpocząć od tych pierogów, nie? Dzieciom dzisiaj przygotowuję na śniadanie hot dogi. Od czasu do czasu wjeżdża u nas taka przekąska. Zawsze staram się jednak kupować parówki dobrej jakości. No i wtedy robimy właśnie takie danie. Dzień dobry, witam się już teraz z Wami twarzą w twarz po różnych tutaj domowych sprawach i pozadomowych. Trochę zakupów poczynionych, bo tak po prostu wybiegłam z domu na moją przebieżkę i przy okazji też załatwiłam parę rzeczy, które, które miałam załatwić. No i teraz już po śniadaniu jestem w domu. Moje towarzystwo całe pojechało w tym momencie też coś tam pozałatwiać, także Tomek ich zabrał ze sobą i mam chwilę tutaj ciszy w domu. No i tak, i słuchajcie, już jesteśmy po świętach, dzisiaj jest u mnie sobota. Święta naprawdę były fajne, powiem Wam, już dawno nie mieliśmy tak fajnych świąt, tak mi się wydaje, to zawsze są fajne, ale wiecie, są fajne i fajniejsze, no nie? Natomiast w tym roku było tak naprawdę na spokojnie, bez spiny, bez um, jakiegoś takiego pośpiechu. Zawsze się staramy, żeby tak było, ale wiecie, no też zawsze coś tam jest, no są takie różne rzeczy, na które człowiek zwraca uwagę i po prostu się nimi dodatkowo jeszcze przejmuje, denerwuje i tak dalej. A tym razem, wiecie, stwierdziliśmy, że dobra, nie ma co, zrobimy wszystko po kolei, na spokojnie, coś tam się kupi gotowego, coś się zrobi i super. I powiem Wam, że naprawdę Było fajnie. No i tam właśnie na tym naszym rynku, tak jak Wam w ostatnim vlogu pokazywałam, naprawdę jak to przepięknie to wszystko jest zorganizowane i nawet tak nagrywanie tego nie odda tak w pełnym wymiarze, bo tak na żywo to, to jeszcze fajniej wygląda. Nie wiem czemu, jakoś tak może kamera nie łapie wszystkiego. Natomiast wiecie, no klimat naprawdę jest taki fajny, szkoda tylko, że nie było tego śniegu, bo on by tam jeszcze zrobił fajną robotę jako taki dodatek, ale mimo wszystko no bardzo, bardzo, ja byłam zachwycona po prostu, tak jest tego więcej niż było, tych różnych światełek, dekoracji i to naprawdę tak fajnie wszystko wygląda, także super. No i tak, moi mili, ale to już za nami. Teraz przed nami jeszcze Sylwester i Nowy Rok, no i, i wkraczamy w kolejny, w kolejny rozdział z nowymi pewnie postanowieniami. Dajcie znać, jak tam u Was jest, czy robicie jakieś postanowienia noworoczne. Ja wiecie co, nie robię już takich postanowień noworocznych, których wiem, że nie dotrzymam. Jakieś takie z kosmosu i, i, i nie wiem, nie wiem, wiecie, czasem sobie człowiek tak wyobraża, że postanowi coś takiego e, strasznie wymyślnego i potem się dziwi, że, że jak już emocje opadną, że nie dotrzymuje sobie słowa. No więc ja właśnie nie chcę nie dotrzymywać słowa samej sobie, więc robię takie, zrobiłam sobie już takie nawet jedno postanowienie, które tak wiem, że powinnam zrobić pewną rzecz, ale ona tak nade mną wisi i jakoś nie mogę się zebrać, żeby po prostu to zrobić. Ale już tak po prostu sobie samej obiecałam, że po nowym roku zabieram się za to już tak pełną parą. Nie będę odwlekać, nie będę kombinować i tak wiecie, ciągle to tak mi wisi gdzieś tam z tyłu i tak no, no jakoś, no wiem, że wiem, że powinnam, wiecie jak to jest, wiecie, że, powi- wiecie, że powinno się coś tam zrobić, a, a człowiek to tak odkłada i tak tu się z jednej strony się trochę boi, z drugiej strony no, no nie wiem, no, no tak to jest, no w końcu wiecie, <laughs> jesteśmy ludźmi i, i też mimo tego, że człowiek już jest dorosły i wie, że powinien, to jednak no, tak to wygląda. Także mam takie, taką jedną właśnie rzecz główną, którą w przyszłym roku koniecznie już zrobię. Postanowiłam i nie będę już tego przeciągać, bo to też nie ma sensu. Dobra, moi drodzy, także dajcie znać, jak tam jest u Was z takimi sprawami, czy właśnie, czy sobie robicie jakieś postanowienia, czy zaczynacie od, od nowego roku jakoś, jakiś tam nowy rozdział w swoim życiu.
No i, i w ogóle jak to u Was wygląda? Bo ja już tak nieraz robiłam właśnie takie jakieś dziwne postanowienia i potem to wszystko mi, wiecie, koniec stycznia i <laughs> postanowienia e, szły w zapomnienie. No dobra, to co? To ja się w takim razie zabieram tutaj jeszcze za parę rzeczy. E, Tomek mi fajnie tutaj, wiecie, poodkurzał wczoraj e, całą chatę praktycznie. E, przeczyścił wszystkie takie te filtry z odkurzaczy, wszystkich jakie mamy i, no i fajnie tak w domu jest teraz, wiecie, tak czysto po świętach. I co? No i także nie muszę się już tym zajmować, ale wiecie, zawsze tam jeszcze jakiś... Zawsze moje wprawne oko, jak ja to mówię, coś zauważy. Także, <laughs> także żeby już tak całkowicie dopełnić całości, to ja też sobie tutaj coś porobię zaraz i jakieś inne tam sprawy. No i się wezmę też za obiad, bo wiecie co, tak znudziło mi się już trochę to jedzenie takie świąteczne, już te pierogi, te uszka, to mamy wszystko pozjadane. To, czego nie zjedliśmy, to zamroziliśmy. Albo jest jeszcze, na przykład jeszcze mam słoik barszczu, który jest zawekowany i sobie stoi w lodówce, więc nie ma tutaj jakiegoś parcia, żeby go od razu zjadać. No i no, tak się udało właśnie fajnie, że nic się nam nie zmarnowało kompletnie. No i jestem bardzo zadowolona z tego powodu. No, ale już tak właśnie ja mówię, że trzeba sobie taką też trochę przerwę zrobić, dlatego dzisiaj będę robić tą kaszę bulgur z warzywami, tak żeby zjeść coś innego. No i na śniadanie była u mnie przynajmniej owsianka. Dzieciakom zrobiłam hot dogi, bo już też dawno nie jedli i taką mieli ochotę na te hot dogi, także e, zrobiłam, chcieli bez problemu i tak. Dobra, moi drodzy, to zabieramy się tutaj za jakieś inne sprawy domowe, bo tak się tutaj siedzę, rozgadałam się i już ponad sześć minut tutaj do Was nawijam, także mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Miłego dnia Wam życzę i zapraszam na dalszą część filmu.
Pranie nastawiam. Dzisiaj sobie dokupiłam w Actionie jeszcze drugą butlę tego płynu. Akurat nie tylko jedna stała na półce, a ten mi się już kończy. Naprawdę jest fajny ten płyn, słuchajcie. Fajnie, fajny ma zapach i w ogóle jest taki, wiecie, z naturalnych składników w większości się składa. Także naprawdę fajnie mi się sprawdza, dlatego wzięłam kolejną butlę i będziemy działać. Także nastawiam pranie, niech leci. No i tyle zostało z naszej zimy, nie? I pobaw... Oj, biedny bałwan. No normalnie siły nie ma. <laughs> Trudno. Idziemy zawieszać. Pokaż, Majusia, jakie mamy kule. Mamy takie kule.
Tadam!
Tadam, idziemy zawieszać ptaszyskom, tak? Gdzie będziemy wieszać?
Patrzcie!
No. Wow.
Ja zrobiłam, zrobiłam tą kulę, była jeszcze większa.
Zamarzło. Tak, a Mikołaj ma tutaj swojego bałwanka, tak?
Który się nie wywalił.
Nie wywalił się, no jeszcze, jeszcze wytrwały. Dobra, zielono. Zielono trawę mamy taką powypalaną, bo jest przygotowana do, no, do robienia trawnika na wiosnę. Także teraz wygląda paskudnie, wiem, ale wiecie, wszystkie chwasty są wypalone. No dobra, to co? Wieszamy, tak? Ja myślę, że tam gdzieś powiesimy na albo na tej naszej wisience, tak żeby inne ptaszyska tutaj nie dorwały tych kul. Myślę, że tu będzie fajnie w tych gałązkach, bo przylatują jeszcze wrony, sroki i przepędzają nam te sikoreczki. Wracam do tematów kuchennych. Zaraz przygrzeję dzieciom zupę ogórkową. Mam popakowaną w słoiki, tak akuratnie po dwie porcje. Także jest to fajna opcja, mogę tylko podgrzać i danie jest gotowe, a jest to jedna z ulubionych zup u nas.
Teraz zabieram się za przygotowanie kaszy bulgur z warzywami. Zaczynam od papryki. W przepisie jest po prostu jedna papryka, ale ponieważ ja mam różne kolory, więc dałam pół żółtej i pół czerwonej. Należy pokroić tą paprykę w kosteczkę. Jedną małą cukinię również kroję w kosteczkę. Tam w przepisie jest trochę mniej tej cukinii, ale ja po prostu nie chciałam zostawiać, bo wiem, że później mogę jej nie zużyć, więc po prostu wrzuciłam całość. Dodaję również jedną cebulę, dwa ząbki czosnku i kaszę bulgur. Odmierzam sobie tutaj sto gramów. Tutaj pokazuję Wam składniki potrzebne do tego przepisu. Sól, pieprz, białą fasolkę z puszki, pomidory z puszki, słodką paprykę, kurkumę i kmin rzymski, kaszę bulgur, cukinię. Tutaj jest również bulion, jest szklanka bulionu potrzebna, cebula od razu z czosnkiem i jedna papryka. Zaczynamy od podsmażenia cebuli, później dorzucamy do tego paprykę, smażymy przez chwilę. No i teraz czas na suchą kaszę bulgur. To wszystko razem podsmażamy, dosypujemy przyprawy, czyli trochę soli, pieprzu, dwie łyżeczki słodkiej papryki i po pół łyżeczki kurkumy i kminu rzymskiego. To się teraz wszystko powinno chwilę znowu podsmażyć. Dolewamy bulion, dorzucamy zawartość puszek razem z zalewą. No i teraz czas, żeby to wszystko sobie pobulgotało przez dziesięć minut. A po tym czasie dorzucamy cukinię, tak żeby ona trochę zmiękła. Ona powinna być taka lekko chrupiąca, nie musi być rozgotowana, więc jakieś tam pięć, maksymalnie osiem minut myślę, że jej wystarczy. Wyszło przepyszne, polecam.
Moi mili, przychodzę na koniec już tego vloga pożegnać się z Wami i chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji nowego roku, który się niebawem zacznie. Więc życzę Wam przede wszystkim dużo, dużo zdrówka. Życzę Wam dobrego nastroju, dobrego nastawienia do wszystkiego, co jest dookoła. Życzę Wam wspaniałych, życzliwych, wyrozumiałych osób wokół Was. Życzę Wam pogody ducha i takiego ciepła w sercu i dużo uśmiechu, dużo radości, którą po prostu pielęgnujcie w sobie, bo ona też tak czasami, wiecie, przygasa, przygasa i warto co jakiś czas wzniecić ten ogień, tak żeby to po prostu od nowa zaczęło się gdzieś tam tlić i wybuchło.
No i co jeszcze? No i no ogólnie życzę Wam wszystkiego dobrego, żeby ten rok był wspaniały, żebyście realizowali swoje marzenia i powiem Wam, że em, warto realizować te swoje marzenia, wziąć się za to, nie tylko pozostawiać wszystko, e, nie wiem, przypadkowi, losowi, e, tylko po prostu wziąć sprawy w swoje ręce i zacząć działać. Powiem Wam, że najtrudniejszy jest bardzo często ten pierwszy krok, żeby coś zrobić, zacząć, potem się okazuje, że to wszystko idzie, że to się układa i, i jakoś się dzieje, no nie? Tak, jeżeli tak po prostu odpuścimy i tak, wiecie, założymy z góry, że a, ja nawet nie będę zaczynać, bo i tak się nie uda, to się nie uda. Ale jak zrobicie ten pierwszy krok i zobaczycie, że tu się gdzieś coś otwiera, jakaś droga, tam się jakieś drzwi otworzą, tutaj się coś rozwiąże. Często jest też tak, że same się, e, słuchajcie, jakieś tam problemy, które w naszej głowie siedzą, się rozwiązują, bo to nie jest tak, że to są naprawdę e, jakieś problemy, tylko często tak bywa, że sobie sami jakieś takie kłody rzucamy pod nogi i tak nie potrafimy tego e, przeskoczyć. Także tego Wam życzę również, żeby, żebyście mieli też odwagę podjąć jakąś decyzję. Jeżeli nie mieliście do tej pory odwagi tego zrobić, to spróbujcie, zobaczycie, że to wszystko się naprawdę da zrobić i się poukłada tak, jak Wy tego chcecie. I tego Wam z całego serca życzę. Ale przede wszystkim zdrówka Wam życzę. Dbajcie o siebie też, bo to jest najważniejsze. Jak sami o siebie nie zadbamy, to kto o nas zadba, no nie? A później to zdrowie właśnie jak się, wiecie, jak tracimy, jak gdzieś tam się troszeczkę psuje, to dopiero wtedy widać, jakie ono jest ważne. Ja myślę, że to jest najważniejsza sprawa, no a reszta się po prostu sama ułoży, tylko pamiętajcie, ten pierwszy krok, żeby, żeby zrobić, to wtedy wszystko idzie. Także życzę Wam naprawdę wspaniałego nowego roku. Ja mam nadzieję, że on będzie cudowny, wspaniały i radosny i będą przytrafiać się nam wszystkim same dobre rzeczy. Oczywiście też czasami wiecie, jak to jest. No raz coś idzie po naszej myśli, raz nie. Ale wiecie, gdyby nie to, że czasem się coś gorzej ułoży, to nie znalibyśmy tego, że właśnie tego, tej drugiej strony. I tak czasami jak zobaczymy, że gdzieś tam jest jakiś spadek, to za chwilę będzie jakiś wzrost i, i dzięki temu doceniamy to, to, co później mamy i to, co się dzieje dobrego. Okej, moi mili, to jeszcze raz wspaniałego nowego roku Wam życzę. Dziękuję też, że jesteście tutaj ze mną na kanale już tak długo. Dziękuję Wam za cały ten rok e, wspólnego e, Waszego oglądania, mojego tutaj tworzenia. E, także bardzo mi miło, bardzo mi miło, że są nowe osoby również na kanale. E, bardzo się cieszę z tego powodu. No i e, mam nadzieję, że ten przyszły rok również będzie taki fajny, ekscytujący i, i obfitujący w jakieś e, nowe możliwości, w nowe jakieś różne sprawy, cokolwiek, byle nie było nudno. Okej, to w takim razie ja Wam życzę wspaniałego nowego roku jeszcze raz, a widzimy się w kolejnym filmie już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w piątek. Do zobaczenia!